Ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale lubię się gubić w Korei. Właśnie prawie przyjechał nas traktor.
Z każdym dniem mam chyba większą fobię.
To nie jest niestety najlepszy stolik, najlepszy stolik jest tam. Mnie tutaj chyba nie powinno być. Karol, co robisz?
I smyrgana. Na koniec tego dnia stała się najbardziej absurdalna rzecz chyba w moim życiu.
Hej, witamy się z wami w nowym vlogu na kanale.
Unbuffalo.
I obiecałyśmy sobie i też przed kamerą, że wrócimy do Pocheon.
Tak. Tak. Tak.
I jesteśmy. Byłyśmy tutaj na moje urodziny. Wtedy było super gorąco. I zwiedziłyśmy głównie Art Valley, czyli taką sygnaturę. Miejsce charakterystyczne dla Pocheon, najbardziej znaną rzecz. Jak wpiszecie Pocheon w Google, to wyskoczy wam po prostu to. A teraz postanowiłyśmy zwiedzić wszystko inne. Te miejsca są, co oczywiście nikogo nie zaskoczy, już nas na pewno nie zaskakuje, bardzo oddalone od siebie, te miejsca, które mamy dzisiaj na liście, także zobaczymy, ile nam się uda dzisiaj zwiedzić, ponieważ dzisiaj rozpoczął się okres Chuseok.
Tak. Chuseok.
Koreańczycy wyjechali, większość Koreańczyków wyjechało. Z tego, co czytałam, 70% Koreańczyków w tym roku postanowiło wyjechać za granicę, bo w tym roku te wakacje, ten okres Chuseok jest bardzo długi. Niektórzy mają nawet 6 dni wolnego. My miałyśmy kilka opcji, ale uznałyśmy, że nie zaryzykujemy i zostaniemy jednak w Seulu, żeby było bezpiecznie, ponieważ wszystkie opcje, które sobie przekalkulowałyśmy w głowie, miały ten cień adrenaliny.
Tak. Tak, że wszystko będzie zamknięte, że nie dostaniemy się do tych atrakcji, do których chcemy się dostać. Dziś w sumie w Pocheon też jest taka opcja, że się nie dostaniemy tam, gdzie byśmy chciały, ale cóż, jak się nie przekonamy, to się nie dowiemy.
Więc na jutro zaplanowałyśmy Seul i wszystkie atrakcje związane z Chuseok, a dziś wjechałyśmy kawałek poza Seul, ale jeszcze nie tak daleko.
Tak. Tak.
Jesteśmy tutaj, dosłownie na środku niczego, ale jest znak na kawiarnię. Widać logo z daleka. Oprócz stacji benzynowej jest to jedyne miejsce, które można tutaj obejrzeć. Pierwszym miejscem, w które dzisiaj zawitałyśmy, jest kawiarnia Perr. Zamówiłyśmy dwie kawy, jedną zwykłą latte, a drugą mascarpone latte. Dokładniej mascarpone cheese latte i ta serowa kawa jest zaznaczona takim uroczym, narysowanym serkiem. I do tej kawiarni jedzie się dokładnie po ten widok. Ta kawiarnia jest przy samym jeziorze, jest piękny widok na góry i część stolików jest przy takim wielkim szklanym oknie. Tutaj jest nasz. To nie jest niestety najlepszy stolik, najlepszy stolik jest tam, ponieważ jest na samym środku tego okna i można zrobić przepiękne zdjęcia z widokiem na to jezioro. Tutaj jest drugie miejsce na zdjęcia, takie okno z widokiem na zieleń. Ale jest też taras na zewnątrz i tutaj jest taki widok. Chociaż nadal uważam, że te miejsca tam na dole, zaraz przy brzegu są najpiękniejsze. W sumie jest tutaj bardzo dużo miejsca, z każdej perspektywy można zrobić zdjęcie, bo tam na górze jest dach, a tutaj jest jeszcze pierwsze piętro. I miejsca na pierwszym piętrze wyglądają tak.
I jak widać, tutaj jest całkiem pusto, nikogo tutaj nie ma, ale to dlatego, że wszyscy są na dole, tam w tej części, w której byłyśmy przed chwilą.
Nasz mikrofon niestety kolejny raz postanowił po prostu nie nagrać dźwięku, więc uwaga, w tej scenie stoję na środku niczego, macham rękami i chyba próbuję przekazać, że do najbliższego przystanku mamy ponad pół godziny na piechotę, ale jak tam dojdziemy, to i tak autobus może nie przyjechać, bo my to my, a Korea to Korea. I jeżeli oglądacie nasze vlogi z Korei, to na pewno zauważyliście, że miałyśmy trochę problemów ze sprzętem, dlatego zachęcamy do wspierania naszego kanału. Obiecujemy wydać każdą złotówkę na nowy mikrofon, może nową kamerę, jeżeli więcej osób postanowi dorzucić swoją cegiełkę. Dziękujemy.
Idziemy sobie już jakiś czas, tam w ogóle była tablica z nazwą miasta, ale powiem wam, że widoki wszystko wynagradzają. To miasto jest małe, bardzo ciche, ale jest piękne. Taki mały strumyczek znalazłyśmy po drodze, tam są w ogóle góry, więc mimo tego, że mamy małe problemy z znalezieniem drogi do kolejnego miejsca, to widoki nam to wynagradzają. Znalazłyśmy taki miniaturowy przystanek, niepozorny, nawet nie tak daleko od tamtego miejsca.
Tak, tylko że to nie jest przystanek autobusowy tego autobusu, do którego miałyśmy iść, bo tam chyba faktycznie nie istnieje przez następne 10 kilometrów, więc znalazłyśmy trasę alternatywną, więc musimy podjechać do miasta, do City Hall, czyli do samego centrum Pocheon i tam liczyć na cud, ale stamtąd teoretycznie mamy dwa autobusy i one mają bardzo długie interwały. Wiem, że teraz nie macie zielonego pojęcia, o czym ja mówię, ale one mają bardzo taki rozległy rozkład, tak mniej więcej co 3 godziny jeżdżą, więc jak jeden nie przyjedzie, to jest szansa, że przyjedzie drugi i jakoś damy radę.
Ale teraz siedzimy w otoczeniu kwiaciarni i kilku takich małych zamkniętych sklepów z oponami.
Tak.
I właśnie uznałam w swojej głowie, że w takie miejsca lubię jeździć najbardziej. Zawsze pod koniec dnia uważam, że to była taka świetna przygoda. Ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale lubię się gubić w Korei.
Dobra, sytuację mamy dość kryzysową, bo w sumie mamy dwa miejsca, do których chciałyśmy dzisiaj iść i one niestety się wykluczają. I mam otwarte dwie aplikacje, mam otwartego Navera i ja mam otwarte Kakao. I w jednym mam jedno miejsce zaznaczone, a w drugim drugie. Tylko problem jest taki, że żaden z tych autobusów nie przyjeżdża. Tutaj jest na przykład napisane, że w święto, czyli w Chuseok, który mamy teraz, jeździ na przykład co 360 minut. Sprawdziłam dosłownie wszystkie rozkłady, jakie istnieją w internecie i ogarnęłam, że jakikolwiek autobus, tylko już nawet nie wiem dokąd, teraz już mi chyba wszystko jedno, że jakikolwiek autobus rusza teraz, o 17 na pewno, inny rusza za pół godziny, tylko że tak naprawdę za chwilę będzie ciemno, te autobusy kończą swoje trasy o 18:30 z tego co widziałam, więc nawet jeżeli gdziekolwiek dojedziemy, a widzicie, że zajmuje to godzinę do jednego miejsca i prawie godzinę do drugiego, to istnieje szansa, że nigdy stamtąd nie wrócimy. Ale musimy dokonać decyzji. O mój Boże, byliście świadkami cudu.
Czyli autobus zdecydował, jedziemy do Herb Island. Tam z kolei na tym przystanku jest to drugie miejsce, do którego chciałyśmy jechać, czyli taki most nad przepaścią, nad doliną, ale nic straconego. Myślę, że znowu któregoś dnia znajdziemy się w Pocheon.
Dojechałyśmy, okolica dookoła jest taka, a nasz cel wygląda tak. Jeszcze nie kupiłyśmy biletów, ale zauważyłyśmy listę 5 najlepszych rzeczy tutaj, które musimy zwiedzić, więc na pierwszym miejscu jest Muzeum Ziół. To jest pierwszy ogród botaniczny w Korei, z tego co wyczytałyśmy. Na drugim miejscu jest powód, dla którego tutaj właściwie przyjechałyśmy, a właściwie powód, przez który zwróciłyśmy uwagę na to miejsce, czyli Festiwal Świateł. One się palą 365 dni w roku. Podobno zapalają się o 18:30, więc jesteśmy idealnie tutaj. Na trzecim i czwartym miejscu jest jedzenie. Tutaj jest taki tradycyjny chlebek z czosnkiem, a na czwartym miejscu jest coś, co mnie bardzo zaskoczyło, czyli bibimbap, ale w wersji z ziołami, z kwiatami, według obrazka. A na piątym miejscu, jeżeli byście byli zainteresowani, my chyba nie skorzystamy, jest ziołowy masaż stóp.
Wszystko się dzieje tak szybko, że nawet nie dostałyśmy mapki, w ogóle nawet nie dostałyśmy biletu, tylko po prostu paragon. Nikt nam tego biletu nie sprawdził, ale znaleźliśmy mapkę tutaj i w tym momencie znajdujemy się tu. Czyli przeszłyśmy koło tego muzeum, ale uznałyśmy, że skoro jeszcze jest światło, które zaraz pewnie zgaśnie, słońce zaraz zniknie, to chcemy dojść tu, czyli na kolorowe pole kwiatów. Zobaczymy, jak to wygląda, ale jeżeli chodzi o cały ten obiekt, on jest przeogromny. Są nawet gondole, są jakieś atrakcje wodne, jest wodospad, tam widzę jakąś wioskę z dinozaurami, tam widzę jakieś osiołki, więc wiem, że są tutaj też zwierzęta. Na górze jest Święty Mikołaj, z tego co pamiętam jest coś takiego jak Santa Village czy coś takiego, nie pamiętam już. Ale tego jest mnóstwo, zamykają o 21:00, co zmienia faktu, że dojazd tutaj jest genialny, więc do 21:00 nie możemy tu siedzieć, bo z tego co widziałyśmy, to taksówka do Pocheon, ponieważ to jest dość daleko za Pocheon. Taksówka do Pocheon jest bardzo droga. Postaramy się zdążyć na ostatni autobus. Jak wysiadałyśmy, to pan też powiedział nam, żebyśmy uważały na czas, żeby jakoś wrócić. Więc na razie idziemy znaleźć ten pierwszy punkt. Pewnie jak dojdziemy, to się zapalą lampki, więc będziemy zwiedzać dalej.
Tutaj jest ta wioska dinozaurów i jest taka atrakcja dla dzieci i obie uznałyśmy, że to jest genialne. Możecie pojeździć sobie na dinozaurze. I to jest mnóstwo dzieci, które właśnie to robią. Niestety nie możemy skorzystać, ponieważ no nie pokonamy tej bariery wagowej. Ale obok są też takie większe dinozaury i uznałam, że ta wystawa na tej skale jest bardzo fajna, ponieważ to wygląda tak bardzo realistycznie, ponieważ te dinozaury wyglądają właśnie, jakby skakały po tych górach.
Ja jestem zachwycona, ale mogłoby być tego trochę więcej. W sensie jak spojrzałam na tę mapę, to myślałam w ogóle, że to jest gdzieś dalej, a tylko skręciłyśmy od razu, to było.
Więc wydaje mi się, że jakby były trochę lepiej rozmieszczone, a nie po trzy gatunki w jednej zagrodzie, które zaraz się zjedzą, to by było <laughs> trochę lepiej. Ale jeżeli chodzi o same te dinozaury, moim zdaniem są bardzo realistycznie stworzone i ładne, tylko ten orzeł mi tu nie pasuje z tym królikiem. Tu jest ten orzeł, który mi totalnie nie pasuje, ale jeżeli chodzi o resztę, to możecie sobie przeczytać, co to jest. Tylko że stan tych tablic jest taki, że pozostawia wiele do życzenia, bo jak to jeszcze się da przeczytać, tak tej tablicy i tamtej już kompletnie nie widać. Nie wiem, kiedy to zostało stworzone. I tutaj z tej tablicy możemy wyczytać, że jest pteranodon, który jest tam, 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 w krzakach, tam, on lata, więc siedzi na drzewie. Ja bym go nazwała pterodaktylem, jak mnie uczyli w podstawówce, ale wiem, że jest jeszcze bardzo dużo innych nazw na te dinozaury. Tam wydaje mi się, że widzę velociraptora, aczkolwiek bardziej mnie zastanawia ten ptaszek, który tam skacze, bo jest bardzo kolorowy. Ale teraz go nie widać i pewnie wy go w ogóle nie widzicie. O, tam odleciał. Tam gdzieś jest. An, zrób zbliżenie w swoim programie montującym. Tam jest ptaszek. Ale jeżeli chodzi na przykład o te, to ten jako jedyny, może uda mi się to pokazać, ten jako jedyny z nich wszystkich się rusza i wydaje, z tego co słyszałam, jakieś dźwięki. O, proszę bardzo. Oczywiście nie ma dźwięków jak na złość, ale przed chwilą się ruszał.
Właśnie prawie przyjechał nas traktor, ponieważ droga dla traktorów i takich pociągów jest tą samą drogą, którą my idziemy, ponieważ można co prawda jeszcze kupić bilety, żeby właśnie takim traktorem się przejechać, żeby nas zawieźć na to pole, ale wchodzi tylko do niego 20 osób, a kolejka była tak duża, że uznałyśmy, że teraz będziemy tak nagrywać capiąc do kamery i się wyspniemy. 30 sekund później zaczynamy żałować swojej decyzji, zaczynamy się czuć jak w pocheon podczas naszej pierwszej wizyty tutaj, ale z pozytywów jest tutaj bardzo dużo takich właśnie wystaw, instalacji, foto, miejsc na zdjęcia i pokażę wam. Ogólnie to jeszcze jest nic, ale przed chwilą nagrywałyśmy pod tymi różowymi parasolkami, które są tam, tam, między drzewami. Nie wiem, ile nam jeszcze zostało, ale ludzie są tam, tam wysoko.
Ja chyba już powoli powinnam się przyzwyczaić do tego, że każde miejsce, które my sobie znajdziemy, jest na jakiejś górze. I doszłyśmy chwilę po tym traktorze, ale chyba umieram. I jak ostatnio nie udało nam się złapać tej różowej trawy, złapać powiedzmy, tak tutaj czytałam na tych plakatach, które były na dole, że to jest jakby funkcjonuje od 9 września.
Że 9 września zakwitło. Mamy 28 <laughs> i nadal to tu jest, więc mamy dzisiaj szczęście. Przynajmniej mam takie wrażenie.
Jest tutaj kilka fotospotów. Pierwszym z nich jest oczywiście na tle tej fioletowej, różowej trawy. Drugim miejscem, może niekoniecznie to jest miejsce do zdjęcia, ale jest to miejsce do zabawy. Jest to taka wielka góra różowego piachu i tutaj co prawda teraz są dzieci, ale na Instagramie widziałam zjeżdżających tylko i wyłącznie dorosłych. Jest jeszcze jedno miejsce, z kolei mój główny cel, czyli tamta huśtawka. Więc weszłyśmy w tą trawę, jak wszyscy tutaj dookoła, ale jeszcze wam pokażę. To jest naprawdę warte przyjechania tutaj i męczenia się z tymi autobusami. Ten widok jest tego warty. Jakby ktoś się zastanawiał, czego możecie się spodziewać, to dokładnie tego. Kulisy zdjęcia. Zapraszam was na nasze Instagramy. Linki jak zawsze macie w opisie. Karol, co robisz?
Układam trawę.
Jest już ciemno. Po kilku zdjęciach w tej trawie jest już całkiem ciemno.
Ogólnie to genialnie nam idzie, z tego co widzę, jakby jak zawsze jestem przyzwyczajona, że nam gaśnie wszędzie światło, więc jest ciemność totalna, ale widzę, że lampki się tam dalej świecą, więc zaraz zejdziemy na dół. Mimo że to jest chyba ze 30 osób, które czekają na ten traktor, ale my pójdziemy na piechotę. Ale doszłyśmy do tej huśtawki i ja już na niej siadałam, ja już miałam na niej swoją pupę. Kiedy pan nagle spytał, czy ja mam bilet na tę huśtawkę. I my po prostu, wiecie, jak w kreskówka, po prostu nagle miałam taką podkowę <laughs> zamiast ust, ale powiedział, że możemy sobie zrobić zdjęcie. Więc zaczęła mi robić zdjęcia, które oczywiście wychodziły średnio, ponieważ jest ciemno, ale coś tam z tego wyszło. No i ten pan nas spytał, skąd jesteśmy. Nagle mu się zaświeciła taka lampka, że on ma przyjaciela, który mieszka w Polsce. I od słowa do słowa chyba zasłużyłyśmy, będąc Polkami. Pozwolił nam się trochę nielegalnie pobujać raz na huśtawce bez biletu. Więc to było bardzo ciekawe doznanie. Byłam nie wiem, nad przepaścią totalnie. Fajnie było. Zrobiłyśmy zdjęcia, teraz idziemy na dół z nadzieją, że zrobimy jakiekolwiek inne zdjęcia. Udało nam się zejść z góry. Wszystko mnie swędzi, wszystko mnie swędzi. Zostałam wymiziana i wysmyrgana trawą z każdej możliwej strony. Mamy na sobie koniki polne, w <laughs> ogóle nie wiem, o co chodzi, ale zeszłyśmy. Wróciłyśmy do tego punktu z dinozaurami, stanęłyśmy dosłownie na środku i wszędzie otaczają nas te iluminacje, są te lampki faktycznie, więc idziemy tam dalej zobaczyć, jak to wygląda, bo na zdjęciach w internecie to widok był naprawdę, naprawdę imponujący, więc tego było mnóstwo. Na razie tego nie widzę, na razie widzę po prostu pojedyncze budki z biletami, które są ozdobione światełkami, więc zobaczymy, co jest dalej.
Weszliśmy do pierwszego obiektu, który był na mapie, którą pokazywałyśmy wam wcześniej, ale ja odkryłam w Korei, że z każdym dniem mam chyba większą fobię niż przez całe swoje życie, bo rozmiar pająków w tym kraju po prostu przechodzi moje pojęcie o jakichkolwiek pająkach, szczególnie po zmroku. Więc ogólnie to było ładnie, jak Ann sobie nagrywała przebitki, było fajnie, aż do momentu, aż podniosłam wzrok, więc robimy szybką ewakuację.
Więc takie miejsca omijamy. Ogrodowi botanicznemu latem, nocą mówimy nie, mówimy papa. Przynajmniej z naszą fobią. Ogólnie było ładnie, ale dziwnie oglądać rośliny i palmy nocą. I teraz wyszłyśmy do, co prawda nieoświetlonej i trochę nie na czasie, ale wioski Świętego Mikołaja. Nie wiem, czy to słychać i nie wiem, gdzie jest głośnik, ale jeżeli może się wsłuchacie w ten materiał, to usłyszycie świąteczne piosenki. Tu zimą musi być pięknie, jeżeli pada oczywiście, całe obsypane śniegiem i jest mnóstwo miejsc do zdjęć ze świętymi Mikołajami. Tutaj już są zapalone takie świąteczne dekoracje. Tam jest choinka. Tutaj na tej drodze są już takie naprawdę, takie prawdziwe choinki ze światełkami. Mikołaje są wszędzie. Tutaj jest jeden Mikołaj na drzewie, jest Mikołaj pod drzewem. Tam są bałwany. A teraz wchodzimy do poczty Świętego Mikołaja. Jestem bardzo zaskoczona, że tutaj te wszystkie dekoracje się ostały, że to nie jest sezonowa wystawa i tutaj można wejść. Tutaj w ogóle chyba można kupić bombki. Tam można kupić jakieś wieńce.
Ogólnie na wejściu było napisane, że te światełka świecą się przez 365 dni w roku, ale wczoraj jak sprawdzałam tutaj dojazd, to wysłałam nawet do Ann plakat, pamiętasz, było jakiś Winter Lightning Festival czy coś takiego. I tam było napisane, że ta taka wystawa bożonarodzeniowa jest otwarta od lutego tego roku do końca tego roku, więc w sumie bardzo tak przypadkowy czas zacząć bożonarodzeniową wystawę od lutego i pociągnąć ją do końca roku, ale jest ładnie i daje klimat. Chociaż trochę jednak jest dziwnie.
Tutaj jest nawet Mikołaj, któremu można usiąść na kolanach, ale bardzo ciekawią mnie te schody. Tutaj są takie schody donikąd. Jestem bardzo ciekawa, co tam jest i uznałam, że odkryję to razem z wami, z kamerą, tylko boję się, że przez to nagrywanie ucierpię. Okej. Mnie tutaj chyba nie powinno być. Zmierzałyśmy już do wejścia, ale zauważyłam przez okno coś, Co muszę zobaczyć z bliska. Znalazłam wielkiego Pikachu.
Na koniec tego dnia stała się najbardziej absurdalna rzecz chyba w moim życiu. Albo jedna z wielu. Już byłam super szczęśliwa, że zaoszczędziliśmy 22 tysiące na taksówce, bo jakimś cudem objawił nam się autobus, ostatni, za 27 minut, więc sobie siedzimy te 27 minut tutaj na przystanku i sobie czekamy na ten autobus. Ten autobus w końcu podjeżdża, staje na środku parkingu, bo ten przystanek to taki na słowo honoru. Idziemy w stronę tego autobusu, pan coś krzyczy, macha rękami i odjeżdża. I nie do końca wiem, co się wydarzyło. Jakiś inny pan do nas podszedł i powiedział to samo, co ten kierowca krzyczał z tego autobusu, czego oczywiście nie zrozumiałyśmy, więc siedzimy nadal. Na mapie jest napisane, że autobus będzie za 5 minut, więc nie wiem, czy on robi jakieś dziwne kółka po prostu i tutaj wraca, czy co. Co nie zmienia faktu, że mogłyśmy już siąść wcześniej, nawet jeżeli, i po prostu sobie siedzieć w autobusie, niż siedzieć tutaj z komarami. Ale nie wiem, jakby ten autobus nie przyjechał, albo by przyjechał i znowu by się nie zatrzymał, to bym się w sumie nie zdziwiła. Bo tak wyglądają zawsze nasze przygody w Korei. I my jesteśmy chyba jedynymi z 10 ostatnich samochodów, nawet nie mamy samochodu, z 10 ostatnich samochodów, które tutaj zostały, więc będzie ciekawie. Jak spędzimy tu noc, też się nie zdziwię.
Jak widzicie, zmienił się dzień, a właściwie jest 3 dni później, ponieważ nie zdążyłyśmy zrobić wtedy w początek tego, co chciałyśmy, więc uznałyśmy, że dogramy dla was resztę tego vloga po prostu innego dnia. Wyszło na to, że przyjechałyśmy tutaj właściwie w ten sam czusokowy weekend. Zaczęłyśmy nagrywać to w czwartek, dzisiaj mamy niedzielę i dotarłyśmy do tego jednego ostatniego miejsca, które chciałyśmy bardzo w Pocheon zwiedzić, czyli pod most nad rzeką Hantan. Nazywa się on Sky Bridge. Na razie widzicie tylko nazwę, jeszcze na niego nie weszłyśmy, ale szukając dojazdu do tego mostu znalazłyśmy jeszcze kilka innych miejsc, które chciałybyśmy odwiedzić w Pocheon. Wstałyśmy dzisiaj o 7:30, jest godzina 14:20, jechałyśmy tutaj chyba 4 godziny, także Pocheon to jest zdecydowanie wyprawa dwudniowa, nie da się tego wszystkiego zwiedzić w jeden dzień, chyba że macie samochód. Także zwiedzamy dalej. Weszłyśmy na ten most, jest na nim bardzo dużo ludzi, czego się w sumie nie spodziewałyśmy, bo on jest tak naprawdę na środku niczego, ale tak wygląda widok. Jest bardzo ostre słońce dzisiaj, o tej godzinie. Tam gdzieś na tej górze, tutaj jest obserwatorium, do którego też zamierzamy dzisiaj iść. I nie wiem, czy widzicie po kadrze, ale bardzo się ten most trzęsie. Wydaje mi się, że nie jestem w stanie tego ująć na filmie, chociaż spójrzcie na tą belkę. Ona się kołysze i to chyba widać. Także jak ktoś się boi wysokości, to niekoniecznie polecam, ale widoki. Patrzcie tylko na te widoki. I oczywiście nie mogło zabraknąć szklanego elementu. Jest też wersja bardziej nad wodą.
Przeszłyśmy ten most i przejście tego mostu chyba nam zajęło jakieś 40 minut, ponieważ próbowałyśmy zrobić idealne zdjęcie z każdej możliwej strony, co było trudne, ponieważ ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, Koreańczycy, próbują chyba bardziej przebiec przez ten most niż przez niego przejść. Wszyscy siebie nawzajem pośpieszają i widać, że bardzo się boją po nim przechodzić, on się cały w ogóle buja. Dla mnie to trochę bez sensu przyjeżdżać do miejsca, gdzie jakby spędzacie dosłownie minutę, ponieważ przychodzą, przebiegają przez minutę i tyle z tego wszystkiego. Jechałyśmy tutaj specjalnie 5 godzin, nie po to właśnie, żeby tylko jak najszybciej przejść ten most, tylko żeby ponagrywać, żeby porobić zdjęcia i wszystko pozwiedzać. I teraz idziemy na drugi most, który z tego co widzę po znakach jest oddalony stąd o 200 metrów, czyli powinien być w sumie tuż obok. Musimy iść na górę, niestety, po schodach i zobaczymy, jak on wygląda.
Tak ten most wygląda z góry. Nie jest on długi, da się go przejść spokojnie w minutę, ale my po prostu nie widzimy sensu. Przeszłyśmy ze 200 metrów po takich schodach i tutaj od razu jest taki drugi most. Jak go zobaczyłam po raz pierwszy, co było jakieś 5 sekund temu, to pomyślałam, że wygląda jak z jakiejś gry o tron. Albo coś takiego. Wygląda trochę jak ten tron. Nagrywam pod światło, ale chyba zauważycie, że na górze są gołębie. Ten jest krótszy, ale w internecie wydawało mi się, że będzie bardziej ekstremalny. Ten most nie dość, że się cały trzęsie, to jeszcze wydaje dźwięki. Są efekty dźwiękowe w postaci skrzypienia, a tak się prezentuje widok. Z drugiej strony wygląda tak samo imponująco. I w tym miejscu chciałabym powiedzieć, że jeżeli będziecie mieli wolny dzień, w którym nie będziecie wiedzieli, co zrobić, musicie przyjechać do Pocheon i odkryć kawałek natury. Tutaj jest po prostu przepięknie. Teraz jeszcze nie wiemy jak, ale musimy iść do tego obserwatorium tam. Doszliśmy do kolejnego punktu widokowego i teraz jesteśmy przy wodospadzie, który nosi nazwę Bidulkinan i bidulki po koreańsku to gołębie. Także można powiedzieć, że jesteśmy przy wodospadzie gołębi i on według jednej z legend, które przeczytałyśmy, nazywa się tak, ponieważ przypomina gniazdo gołębi. Nie wiem, czy to widać z tej perspektywy. Jesteśmy w ogóle na takim punkcie widokowym i stąd ten wodospad jest dość malutki. Spróbujemy zaraz podejść bliżej, ale tak prezentuje się widok dookoła i według innej legendy, którą przeczytałyśmy, to ta nazwa wywodzi się od tego, że kiedyś to miejsce zamieszkiwały po prostu gołębie skalne i podobno te okolice były też kiedyś schronieniem dla ludzi podczas wojny koreańskiej.
Na oficjalnej stronie tego parku jest też napisane, że bardzo dużo dram i filmów zostało tutaj nakręconych, jako takie tło dla różnych dram. Tutaj są te tytuły i z tego co widzę, to są głównie dramy historyczne.
Podeszłyśmy teraz bliżej, można jeszcze zejść tam na dół, ale teraz chociaż wiecie, co ja wam pokazuję i widać tą jaskinię, która ma być rzekomo w kształcie gniazda gołębi. Widać też wodospad i wygląda to pięknie. Wydaje mi się, że gdyby tu było jeszcze więcej słońca, to ta woda miałaby przepiękny kolor, ale i tak ten widok robi wrażenie.
Ann pokazywała gdzieś na początku dzisiejszej części wycieczki obserwatorium, do którego chciałyśmy iść. I ono jest na tym plakacie, który znajduje się nade mną. Tak samo jak jest napisane, że jest otwarta też tam kawiarnia, więc chciałyśmy tam pójść. Zobaczyłyśmy na Naverze, że jedyna droga jest tu. Tylko że odkryłyśmy, idąc, odkryłyśmy, że niestety nie da się tam wejść, bo to jest bardzo, bardzo niebezpieczny zakręt i raczej ludzie nie powinni się tutaj znaleźć. Więc wydaje mi się, że to jest droga tylko i wyłącznie dla samochodów, ale to w takim razie jest bardzo głupie, że inni nie mogą tutaj przyjść do tej kawiarni i zobaczyć tego obserwatorium, jeżeli nie są albo samochodem, albo nie przyjechali tutaj taksówką. Nie wiem, czy jest tutaj jakakolwiek inna droga, w ogóle tego nawet nie było na mapie, więc Naver jakimś cudem mi to pokazał, ale no właśnie pokazał tę drogę tędy, żadnej innej. Niestety odpuszczamy, jest to zbyt niebezpieczne. I idziemy, wracamy chyba.
Spójrzcie tam za te krzaki. Okay. Tam jest zakręt, na którym powinniśmy się znaleźć, a to obserwatorium jest gdzieś tam daleko.
Mamy 1,5 godziny do autobusu, więc postanowiłyśmy, że się skusimy i zobaczymy, co budki tutaj wokół mają do zaoferowania i zdecydowałyśmy się na tteokbokki. Dowiedziałyśmy się w międzyczasie, że są super ostre, więc nie wiem, czy to przeżyjemy, ale spróbujemy.
I takim oto widokiem zapalonego w nocy mostu, świecącego się i mieniącego na różne kolory, żegnamy Pocheon i was też. Także dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!